Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Kia Sorento. Prawie wszystkie Sorento w Rosji mają napęd na wszystkie koła. Nie mamy zbyt wielu fanów dużych wiat z napędem na tylne koła, a tego typu samochody sprowadzane były przeważnie z U S A w najtańszych wersjach wyposażenia. Pozostałe Sorento dzielą się na dwa typy: L X ze sztywno połączoną osią przednią i S automatycznie połączonym napędem na przednią oś. Ogólnie rzecz biorąc, konstrukcje tych wersji różnią się tylko skrzynią rozdzielczą. Różnice w rodzaju wałów napędowych, poprzeczek, wielowypustów i podobnych elementów nie zależą od rodzaju przekładni. I niestety często te części nie odpowiadają tym wskazanym w katalogach. Wybierając części zamienne specjalnie do skrzyń biegów, najczęściej spotykasz się z błędami, nieścisłościami, nieudanymi tłumaczeniami i innymi rozbieżnościami z rzeczywistością. Niestety skrzynia biegów Sorento nie jest szczególnie niezawodna. Oprócz całkowicie oczekiwanych napraw poprzeczek wału kardana, które przy normalnym montażu i konserwacji trwają zwykle od sześćdziesięciu do stu tysięcy kilometrów, pojawiają się również bardzo nieprzyjemne problemy z połączeniami wielowypustowymi. Wszystkie są zagrożone, a szczególnie pechowe są wypusty przedniego wału napędowego i przeguby homokinetyczne, nawet w samochodach eksploatowanych wyłącznie w mieście. Źródłem tych problemów jest normalna korozja i brak odpowiedniego smarowania w złączach. Wypusty są po prostu zjedzone i zaczynają pukać. Cóż, wtedy obciążenia mechaniczne szybko wykończą osłabioną jednostkę. Jeśli w twojej maszynie wszystko jest w porządku, pamiętaj o regularnym smarowaniu połączeń wielowypustowych. Standardowe smary nie wytrzymują długo w takim połączeniu, nawet do roku lub do momentu dobrej kąpieli. Dla miłośników jazdy po błocie wszystkie elementy wymagają bardzo częstej konserwacji. Szczególnej uwagi wymagają przedni wał napędowy, wał pośredni napędu przedniego i połączenia piasti. Jeśli słychać już stukanie, pomoże tylko wymiana, spawanie i cięcie. Czasami pomaga ściśnięcie współpracującej części złącza wielowypustowego, która jest przyspawana po okręgu, a otermiczne lekko ściska część wewnętrzną. Pomaga na krótki czas, ale przy pilnej naprawie nie jest to najgorsza opcja. Jeśli widzisz w samochodzie ślady takich napraw, śmiało targuj się o cenę nowych wałów. Przegub homokinetyczny często mocowany jest do wału pośredniego przedniej osi za pomocą dodatkowej śruby. Sprawdź dokładniej to miejsce, często śruba jest ukryta pod warstwą plasteliny, od góry jest zamaskowana brudem, a przekonasz się, że połączenie prawie nie trzyma, gdy utkniesz w metrze błota. Oczywiście ślady spawania na rurze przegubowej C V powinny również skłonić cię do smutnej myśli. Łożyska skrzyni rozdzielczej i skrzyni biegów również nie są zbyt niezawodne. Czasem w użytkowaniu miejskim wytrzymują nawet dwieście do trzystu tysięcy przebiegu. W terenie i przy obciążeniach udarowych zasób jest znacznie krótszy i niezbyt przewidywalny.
W przedniej skrzyni biegów najbardziej podatne na uszkodzenia okazało się łożysko pierwszego trzonka, w skrzyni rozdzielczej cierpią głównie łożyska i łańcuchy wału wyjściowego. W tylnej skrzyni biegów napięcie łożyska reguluje się dokręcając nakrętkę trzpienia. W przypadku jakichkolwiek prac związanych z odkręceniem będziesz musiał ponownie wyregulować i dobrać tuleje dystansowe o wymaganym luzie. W czasie produkcji samochodu zmieniano wał, podobnie jak inne elementy skrzyni biegów, jednak wszystkie modyfikacje są ze sobą kompatybilne. Większość maszyn posiada wały serii pięćdziesiąt trzy dwieście siedemdziesiąt myślnik trzy E pięćset i pięćdziesiąt trzy dwieście siedemdziesiąt myślnik trzy E sześćset. W dwa tysiące ósmym roku zamontowano wały nierozłączne serii pięćdziesiąt trzy dwieście siedemdziesiąt myślnik trzy E osiemset. Jeśli weźmiesz używany wał, nie powinieneś kupować go z serii pięćset, wielowypusty są bardzo słabe. Przeguby homokinetyczne w samochodach przed zmianą stylizacji są kapryśne, a jeśli chcesz zamontować później przestylizowane, możesz je wymienić tylko w komplecie z piastą. Nowe przeguby mają dwadzieścia sześć wypustów, a nie dwadzieścia pięć, jak miało to miejsce przed zmianą stylizacji. W każdym typie skrzyni rozdzielczej głównym źródłem hałasu jest łańcuch piórowy. W przypadku silnego zużycia lepiej wymienić łańcuch wraz z zębatką i wałem. Na pewno będziesz musiał wymienić łożyska, a oryginalne nie są zbyt dobre. Jeśli to możliwe, kup coś od S N R, S K F, N T N, Timken lub innych przyzwoitych marek. Łożysk jest sporo, ale wystarczy spojrzeć na wymiary w katalogu, których na szczęście nie ma w tej części. Dystrybutory podłączane ręcznie nie mają innych większych problemów. Występują jednak trudności w przypadku skrzyń rozdzielczych z automatycznym połączeniem przedniej osi. Po pierwsze, czujniki prędkości wału nie są niezawodne i lepiej mieć zawsze przy sobie zapasowy. Czujniki tylne i przednie nie są całkowicie wymienne i różnią się długością ogona. Tylny czujnik ma dłuższą końcówkę, można go również umieścić na przednim wale. Ale w drugą stronę nie będzie działać. Samo sprzęgło kosztuje około dziesięć tysięcy i jest dość niezawodne, ale jego napęd kosztuje dwa razy więcej i z czasem ulega awarii. Dla napędu nie przebieg i wiek są tak istotne jak tryby pracy i olej zastosowany w skrzyni rozdzielczej. Zimą jest to szczególnie trudne dla lekkomyślnych kierowców na oponach letnich, napęd może ulec uszkodzeniu już po kilkugodzinnym poślizgu. Czterobiegowe automatyczne skrzynie biegów, skrzynie biegów Aisin serii A W trzydzieści myślnik czterdzieści trzy L E. Instalowano je w samochodach z napędem na wszystkie koła i na tylne koła przed zmianą stylizacji. Jednak nawet przed zmianą stylizacji niektóre samochody mogły być wyposażone w skrzynię biegów Jatco Junior pięćset siedem E, opracowaną wspólnie przez Mitsubishi Nissan i wyprodukowaną przez Hyundai Kia.
Ta skrzynia biegów jest nowocześniejsza, ale także opiera się na klasycznej mechanice czterobiegowej skrzyni biegów i jest również jedną z najbardziej niezawodnych. A jednak aż do końca w Kia Sorento skrzynia została zmodyfikowana, liczba modyfikacji w sterownikach zaworów była bardzo duża, a mechanika również została gruntownie zmieniona. Zatem wczesne wersje sprzed zmiany stylizacji z dwa tysiące szóstego roku zdecydowanie nie są najlepszym wyborem. Cóż, po zmianie stylizacji po prostu nie ma wyboru, zainstalowali tylko to pudełko, a jeśli nie stało się tak niezawodne jak starożytny Aisin A W trzydzieści myślnik czterdzieści trzy L E, to niewiele. O Aisinie A W trzydzieści myślnik czterdzieści L E, trzydzieści myślnik czterdzieści trzy L E, czyli A trzysta czterdzieści, A trzysta czterdzieści jeden, nie ma co mówić. Bo ta automatyczna skrzynia biegów się nie psuje, a jeśli już się zepsuje, to taniej jest kupić skrzynię kontraktową. Wszystko, co musisz zrobić, to wymienić olej i monitorować stan układu chłodzenia samochodu. Jednostki kontraktowe pasują nie tylko do Hyundai i Kia, ale także do Mitsubishi i Jeepa, a po pewnych modyfikacjach do Toyoty. Ale nie ma sensu zawracać sobie głowy poszukiwaniem samochodów dawcy, oryginalnych koreańskich pudeł jest więcej niż wystarczająco. W starszych samochodach warto sprawdzić szczelność skrzyni biegów, działanie wybieraka, stan oleju i zobaczyć, jak skrzynia zachowuje się podczas jazdy. Jeśli wszystko jest w porządku, istnieje duża szansa, że przeżyje resztę samochodu. Jak wiele starych automatycznych skrzyń biegów nie lubi szybkiego przełączania z trybu D na R i odwrotnie oraz huśtania, ale spokojnie przejmuje ładunek. Zwłaszcza przy pracy ze stosunkowo słabym silnikiem diesla. Automatyczna skrzynia biegów Jatco jest nowocześniejsza, bardziej ekonomiczna i bardziej dynamiczna. Ale ma też więcej słabych punktów. W tym przypadku zasób okładzin blokujących silnik turbinowy, elektromagnesów liniowych i taśmy hamulcowej jest ograniczony. Ponadto ten automat ma problemy z korpusem zaworu, a zużycie pompy olejowej ma na nią znacznie bardziej destrukcyjny wpływ. I nawet najmniejsze ślady wycieków oleju z uszczelki turbiny gazowej wskazują, że skrzynia ma poważne problemy. Zużycie blokady silnika turbinowego jest bardzo intensywne. Po przejechaniu stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy jest zazwyczaj bardzo zużyty i dla niektórych wyścigowców wymagał wymiany nawet przy przebiegu mniejszym niż sto tysięcy. Wszystko to sugeruje, że nabywca używanego Sorento ma bardzo duże szanse na spotkanie z naprawą turbiny gazowej. Demontaż samego silnika turbinowego jest dość prosty, silnik jest zawieszony i przesunięty do przodu bez demontażu automatycznej skrzyni biegów. Jeśli olej szybko się zanieczyszcza i podczas jazdy na piątym biegu nastąpi najmniejszy poślizg zamka, trzeba będzie udać się do naprawy. Nagłe zanieczyszczenie oleju prawie zawsze powoduje poważne uszkodzenie korpusu zaworu i elektromagnesów. Co z kolei niemal natychmiast prowadzi do uszkodzenia sprzęgieł w kilku pakietach. Z silnikami trzy i trzy dziesiąte litra i silnikami wysokoprężnymi o mocy stu siedemdziesięciu kilometrów.
Istnieje ryzyko uszkodzenia sprzęgła jednokierunkowego bębna overdrive. Baxi o dużym przebiegu charakteryzują się zużyciem bębna low-high, w którym wyciera się wewnętrzna powierzchnia zacisku i następuje wyciek ciśnienia prowadzący do spalenia pakietu direct. Automatyczne skrzynie biegów wymagają bardzo częstych wymian oleju, najlepiej raz na trzydzieści do czterdziestu tysięcy kilometrów lub w przypadku pojawienia się zanieczyszczeń. Przydałoby się zamontować filtr zewnętrzny i dużą chłodnicę zewnętrzną. W przeciwnym razie może wystąpić zużycie metalu płytki zaworu korpusu zaworu. W rezultacie zasoby Jatco nie są tak stabilne jak zasoby starego Aisina, ale przy prawidłowej pracy skrzynia biegów z łatwością wytrzyma trzysta do czterystu tysięcy, jedynie naprawa silnika turbiny gazowej i ewentualnie czyszczenie sterownika. Ale nieostrożni właściciele mają wszelkie szanse na napotkanie problemów i kosztownych napraw, zanim przebieg osiągnie dwieście tysięcy. W Sorento dostępnych jest wiele silników. Podstawowym dwa, cztery litrowym silnikiem benzynowym serii G cztery J S jest nasz stary przyjaciel Mitsubishi cztery G sześćdziesiąt cztery, ale w rzadkiej wersji D O H, seria Sirius drugi. Nie oznacza to, że silnik jest absolutnie taki sam, ale większość głównych podzespołów pozostaje wymienna, a układ i podstawowe rozwiązania są takie same. To dość mocny średniak, chociaż napęd pasowy wałków wyrównoważających znacznie zmniejsza niezawodność. Silnik benzynowy trzy i pięć dziesiątych G sześć A firmy Mitsubishi z rodziny Sigma nosi oznaczenie sześć G siedemdziesiąt cztery i był bardzo popularny w dużych sufach. Jeśli chodzi o główne komponenty, silniki pozostały kompatybilne, co jest bardzo dobre. Części zamienne Mitsubishi okazały się o rząd wielkości wyższej jakości, a żywotność tulei wału korbowego i pierścieni tłokowych była kilkakrotnie dłuższa. A paski rozrządu z rolkami i napinaczem w Mitsubishi są lepsze. trzy trzy litrowy silnik G sześć decybela to własna wersja silnika V sześć Hyundai Kia. Przy mniejszej pojemności skokowej niż Mitsubishi, jego moc jest większa. Przede wszystkim ze względu na pojawienie się regulatorów fazy. Silnik jest zupełnie inny, z łańcuchem rozrządu, ciaśniej upakowanym, z żeliwnymi tulejami w aluminiowym bloku, z plastikowymi pokrywami głowicy, dolotem i częścią obudowy, kolektorami, pojedynczymi cewkami. Nowoczesne, ale ubogie w zasoby. Silnik G sześć D A o pojemności trzy i osiem dziesiątych litra jest pod każdym względem identyczny z silnikiem o pojemności trzy i trzy dziesiątych litra, ma jednak inny wał korbowy i dłuższy skok tłoka. Silniki diesla są tutaj. Wielu ekspertów zauważa podobieństwo konstrukcji do starych, dobrych silników Mitsubishi cztery D pięćdziesiąt sześć. Ale dwa, pięć litrowe silniki D cztery C B mają zupełnie inny napęd rozrządu, łańcuch, własną głowicę cylindrów, własny układ napędowy i w zasadzie poza pewnymi rozwiązaniami układowymi i wymiarami nie można znaleźć wspólnych elementów. Silniki okazały się dość ciekawe cechy, ale jest z nimi wiele problemów, szczególnie podczas pracy w rosyjskich warunkach.
Zacznijmy szczegółowo przyglądać się silnikom z silnikiem wysokoprężnym D cztery C B, które są znacznie bardziej powszechne niż wszystkie inne silniki. Silnik ten ma aluminiowy blok i napędzany jest łańcuchem rozrządu. Pompa wtryskowa i wały wyrównoważające również napędzane są łańcuchami. Wtrysk Common Rail. Oczywiście silnik jest turbodoładowany i jeśli w wersji sto czterdziestokonnej turbina jest prosta, to w wersji sto siedemdziesięciokonnej jest to V G T, ze zmienną geometrią gorącego ślimaka. Niestety silnik ten ma wiele słabych punktów. Najpoważniejszym problemem jest przedwczesne zużycie tulei wału korbowego. Jest tego kilka powodów. Po pierwsze, same tuleje nie są zbyt dobre, zwiększone bicie występuje nawet w przypadku nowych wałów korbowych. Po drugie, katalizatorem procesu jest szybkie starzenie się oleju na skutek wzrostu objętości gazów ze skrzyni korbowej, do tego zagadnienia wrócimy później, oraz spadek ciśnienia w tulejach wału wyrównoważającego. Po trzecie, sytuację często pogarsza próba poruszania się z minimalną prędkością pod dużym obciążeniem. Ten tryb umożliwia pięciobiegowa automatyczna skrzynia biegów, ale w przypadku ręcznej skrzyni biegów sytuacja jest jeszcze gorsza. Wielu celowo porusza się po autostradzie na biegu jałowym na piątym biegu. Jak rozumiesz, oleje o niskiej lepkości są przeciwwskazane dla silnika. I choć S A E trzydzieści nie jest zły dla stosunkowo zimnego silnika w chłodnej porze roku, to latem nie należy jeździć na oleju o tej lepkości. Olej należy wymieniać tak często, jak to możliwe, a jeśli jego podstawa nie jest zbyt odporna, w odstępach mniejszych niż dziesięć tysięcy. Sytuację komplikują dwa istotne szczegóły. Po pierwsze, niska jakość oryginalnych słuchawek, ale można je zastąpić dobrymi analogami. Po drugie, ostrzenie wału korbowego tutaj nie zadziała. Utwardzanie czopów jest bardzo cienkie, a wytaczanie minus i dwadzieścia pięć setnych prawdopodobnie radykalnie zmniejszy twardość powierzchni. Domowe azotowanie i hartowanie prądem o wysokiej częstotliwości rozwiązują problem, ale aby uniknąć niespodzianek, lepiej jest porównać twardość czopów po szlifowaniu. Z tych powodów społeczność właścicieli tych silników zdecydowanie zaleca po prostu wymianę wałów korbowych. Okazuje się, że jest drogi, ale stosunkowo skuteczny. Przerwa w łańcuchu napędowym wałka wyrównoważającego może doprowadzić do zerwania łańcucha rozrządu i jednoczesnej awarii pompy olejowej, która napędzana jest tym samym łańcuchem. Wszystko komplikuje fakt, że z jakiegoś powodu tulei wałka wyrównoważającego nie ma w katalogu Sorento. Znajdują się one jednak w katalogu Kia Bongo pod numerami dwadzieścia jeden dwieście czterdzieści dwa myślnik cztery A zero dwadzieścia i dwadzieścia jeden dwieście czterdzieści jeden myślnik cztery A zero dwadzieścia w absurdalnej cenie stu pięćdziesięciu do dwustu rubli. Same wały również nie są drogie, ale prawie się nie zużywają.
Główne problemy głowicy cylindrów dotyczą wtryskiwaczy i ich uszczelek. Miedziane podkładki uszczelniające z biegiem czasu opadają, a dysza zarasta warstwą nagaru. Kompresja w cylindrze maleje, a do skrzyni korbowej silnika dostaje się dużo gazów pod ciśnieniem, co stwarza warunki do awarii układu wentylacji skrzyni korbowej, przedostawania się oleju do wlotu, zanieczyszczenia turbiny i podobnych problemów. Oprócz podkładek miedzianych istnieje kilka innych przyczyn tego problemu. Na przykład duża szczelina w studni wtryskiwacza, słabe i nieudane mocowanie, korozja wżerowa głowicy cylindrów w miejscu montażu wtryskiwacza. Poza tym podczas montażu mogą zdarzyć się błędy monterów, którzy często są zbyt leniwi, aby oczyścić studnię frezem lub przynajmniej ją dokładnie wyczyścić, nie montować podkładki stożkowej pod śrubę mocującą lub montować stare podkładki uszczelniające do śruby mocującej. Wtryskiwacz. Sytuację komplikuje słaby gwint w głowicy cylindra dla śruby mocującej i słaba jakość samej śruby. Wszystko to prowadzi do przedostania się gazów do skrzyni korbowej, szybkiego przepalenia dyszy wtryskiwacza, zakoksowania wtryskiwacza i przegrzania głowicy cylindrów w miejscu jej zamontowania. Ponadto mechanizm rozrządu odziedziczył kilka wyjątkowo niefortunnych cech z silników wysokoprężnych Mitsubishi, awarie wahaczy przy dużych prędkościach i słabe kompensatory hydrauliczne. Przy częstym użytkowaniu przy niskich prędkościach gniazda zaworów znacznie tracą swój kształt, metal jest słaby, a obrót zaworów jest bardzo słaby. Przed zmianą stylizacji silniki diesla posiadały turbiny Garrett tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwa L S, a silniki po zmianie stylizacji miały moc stu siedemdziesięciu kilometrów. Zamontowaliśmy B W K K K B W czterdzieści trzy ze zmienną geometrią. W obu przypadkach sterowanie turbiną jest próżniowe i wymaga regularnego monitorowania, żywotność membrany jest krótka. W przypadku drugiej turbiny po stu pięćdziesięciu do dwustu tysiącach przebiegów należy sprawdzić stan geometrii i obecność luzu, a u Garretta oprócz luzu możliwe są niespodzianki z pękaniem gorącego ślimaka. W każdym przypadku, gdy pojawią się oznaki spadku ciśnienia oleju lub przekroczenia terminu wymiany, turbina jest jedną z pierwszych potencjalnych awarii. Nawet wkładki są później zwracane. Oprócz problemów z mechaniką silników, występują również problemy z układem zasilania. Zanieczyszczony zawór E G R nie stanowi problemu, cały układ można zdemontować bez większych uszkodzeń silnika. Jednak brak kontroli nad wyciekami wtryskiwaczy często prowadzi do pękania tłoków. Nawiasem mówiąc, gdy olej wycieka przez turbinę lub pierścienie, efekt często jest taki sam. W samochodach przed zmianą stylizacji nie ma przepustnicy awaryjnej i zwykle nie działa ona podczas zmiany stylizacji. Na tym kończy się lista głównych problemów. Oczywiste jest, że przy całym pragnieniu silnik ma bardzo małe szanse na dożycie starości. Zaletami są dobra żywotność grupy tłoków oraz niezawodna i niedroga pompa wtryskowa, oryginał kosztuje około sześćdziesiąt tysięcy, analog około trzydzieści. Nawiasem mówiąc, wtryskiwacze kosztują piętnaście tysięcy każdy i są dobrze odrestaurowane.
Zestawy do ich naprawy kosztują około dwa tysiące pięćset rubli. I chociaż teoretycznie naprawa silnika jest niedroga, po dwustu tysiącach wielu próbuje się jej pozbyć. Można jednak dorwać się do naprawy nawet przy mniejszym przebiegu. Wśród silników benzynowych wyróżniają się dwa stare silniki o pojemności trzy i pięć dziesiątych i dwa i cztery dziesiątych litra. Silnik o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra jest dość słaby jak na ciężki samochód, ale spokojnym kierowcom w zupełności wystarczy. Ma dość zalet, jest mniej więcej ekonomiczny, bardzo prosty i tani w konstrukcji. A jeśli pasek rozrządu i pasek wałka wyważającego nie zawiodą, to również zachwyci cię swoją żywotnością. No i co z wadami? Niestety jakość silników nie zawsze jest stabilna. Czasami przy przebiegu mniejszym niż dwieście tysięcy tuleje cylindrowe znacznie się zużywają. Czasami dzieje się tak z powodu trudnych warunków pracy, silnik naprawdę nie lubi wysokich temperatur, a jego pierścienie szybko koksują. Kompensatory hydrauliczne często łapią brud lub po prostu się zużywają. trzy pięć litrowy silnik z pewnością nie jest słaby. Nie ma zbyt dużej mocy, niecałe dwieście, ale za to rozwija moment obrotowy na poziomie trzystu nanometrów w szerokim zakresie. Ma te same delikatne kompensatory hydrauliczne, niewygodną wymianę świec zapłonowych, a w dodatku dużą wrażliwość na jakość układu zapłonowego i stosunkowo duże zużycie oleju. Silnik dość dobrze pochłania go przez układ wentylacji skrzyni korbowej, a korki i uszczelki stopniowo przeciekają. Napęd rozrządu napędzany jest paskiem, ale jest wyjątkowo niezawodny, a układ sterowania jest prosty jak nożyczki. Zdecydowanie zaleca się wymianę tylko śruby mocującej zębatkę rozrządu przy każdej wymianie paska, jest ona słaba, a obciążenie koła pasowego dodatkowych zespołów jest duże. Czyli tylko nowa część, odpowiedni lekki środek do zabezpieczania gwintów i dokręcenie ściśle według przepisów. W wersji Kia czasami pojawiają się skargi na żywotność tulei wału korbowego, ale zwykle wiąże się to albo z błędnym stosowaniem olejów S A E trzydzieści o niskiej lepkości przy przebiegach powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy, albo z bardzo dużym przebiegiem olejami o lepkość S A E czterdzieści lub nawet wyższa, ale przy przegrzanym i starym oleju. Jeśli masz apetyt na olej, żywotność katalizatorów w silniku jest często ograniczona do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, a mimo to prawie nie generują one pyłu w cylindrach. Silnik nie jest tak tani w utrzymaniu jak dwa, cztery litrowy, ale prawie wszystkie części zamienne pasują od sześć G siedemdziesiąt cztery. Ogólnie rzecz biorąc, silnik ten jest doskonałym przykładem starej japońskiej szkoły, niezawodny, o wysokim momencie obrotowym, niedrogi w utrzymaniu, ale bardzo żarłoczny.
Silniki z rodziny Lambda o pojemności trzy i trzy dziesiątych i trzy i osiem dziesiątych litra są nowsze, mocniejsze, lżejsze i bardziej dynamiczne. Ale na tym kończą się wszystkie pochlebne epitety. Nowsze silniki okazały się bardzo, bardzo problematyczne, a jednocześnie niezwykle drogie, nawet przy przeciętnych naprawach. Jest tu wiele słabych punktów, począwszy od drogiego łańcucha rozrządu o żywotności często nie większej niż sto tysięcy kilometrów, raczej słabe tuleje wału korbowego, nieszczelne plastikowe osłony i awarie plastikowego wlotu. Ale głównym problemem są zasoby grupy tłoków. Już bliżej dwustu tysięcy przebiegu różnica jest bardzo znacząca, apetyt na olej jest duży. Jaki jest powód, nie jest do końca jasne. Być może katalizator, który przy częstym zimnym rozruchu gaśnie i z wiekiem zbiera kurz w cylindrach. Tutaj jest wykonany w postaci kolektora katalitycznego i bardzo uszkadza tłok. A może słaby metal i zła konstrukcja grupy tłoków. Tak czy inaczej, naprawa tych silników jest prawie zawsze skomplikowana, kosztowna i trudna. Jednostki kontraktowe kosztują dużo, ale nie różnią się jakością i żywotnością. Wymontowanie katalizatora na stosunkowo żywym silniku nie zawsze pomaga, a przykłady z przebiegami przekraczającymi trzysta tysięcy bez większych napraw zdarzają się niezwykle rzadko. Na tle tych problemów nie warto nawet dyskutować o krótkiej żywotności zaworów przesuwników fazowych i awariach przepustnic. Generalnie silnik nie przeszkadzał właścicielom aż do przebiegu stu i pół przebiegu, jednak w U S A uważany jest za stosunkowo przyzwoity silnik, który bez większych napraw może przejechać dwieście tysięcy mil. Być może ma to związek z naszym klimatem, kurzem i paliwem. Albo w rodzaju ładunku, nikt nie pokonuje dziennie stu czterdziestu mil na rejsie. Dodatkową wadą silnika jest obciążenie, jakie obciąża automatyczną skrzynię biegów. Pudełka z nim wytrzymują znacznie krócej niż chłodniejsze silniki diesla i silniki starszych rodzin. Silnik ten został zainstalowany w prawie takiej samej konfiguracji w Hyundaiu Sonata Grandeur. Tam obciążenie jest mniejsze, a zasób jest prawie półtora razy wyższy. Oznacza to, że zwiększają się szanse na zakup żywego okazu w zastępstwie. To prawda, że należy wymienić cały dolot, pokrywy głowicy cylindrów, przednią pokrywę rozrządu i skrzynię korbową, ale jest to najbardziej praktyczne wyjście z sytuacji, gdy nagle zgasł trzy, trzy litrowy silnik i nie ma pieniędzy na poważne naprawy. Tutaj wyczerpują się informacje o problemach Kia Sorento. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.